Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj będę otwierać jajka niespodzianki dla dziewczynek. Mam tutaj ze sobą 6 sztuk i dzisiaj będzie mi pomagać mój mały specjalny gość, więc musicie zostać i zobaczyć, co tutaj w tych jajkach jest. Więc lajkujcie oraz komentujcie dzisiejszy film, a jeżeli jesteście nowi, to zachęcam do subskrybowania tego kanału, no i oczywiście wciśnięciu dzwoneczka. <laughs> Póki co to pozdrawiam Was, no i zapraszam do oglądania. Moi kochani, tutaj już mam przygotowane 6 jajek niespodzianek i zaraz mi tutaj będzie pomagać mój mały pomocnik. <laughs> Dobra, zaczynamy. Pomocniku, wybieraj.
Mogę dać tutaj łapki takie?
Oczywiście pokazuj, co chcesz. Tu są łapeczki pomocnika.
Cześć.
No i pomocniku, teraz wybieraj jajo.
Raz.
Super. No, później następne. Tutaj, no. I otwieraj. Zobacz.
A ty też sobie weź, ciocia.
No ja też wezmę sobie. No, ja sobie już przygotuję. Niech leży na razie.
Tu jest miseczka, weź tutaj miseczkę.
A, bo jeszcze musimy wziąć miseczkę na czekoladę. O, tu jest miseczka.
Ja mam już od razu z serii zabawkę. Zobaczmy, jaka tam jest zabawka.
Troszeczkę bliżej. O. Mhm.
O, laleczka Barbie.
Tak mówisz? Zaraz ją złożyłam. O, jaka słodka, zobaczcie, bo to jest w ogóle seria dla dziewczynek, nie?
O, i tak wygląda cała kolekcja lalek. Z tyłu jest nasza laleczka. Stwórzmy ją.
Mhm. To jest.
To jest chyba taka normalna figurka. Nie, bo tutaj to jest chyba kredka.
My mamy tą. Artystka to jest chyba jakaś.
No chyba.
Chyba tak, bo ona tutaj maluje. My mamy tą.
Pokaż.
O, tą. To jest chyba taka artystka. No. Złożyłaś?
Nie. O, już się gubi.
No. Daj to, może ci pomogę.
Ciotunią. Trzy.
Oho.
I tutaj chyba będzie coś malowało tutaj. Jak to artystka, to jest chyba różowa kredka.
Pokaż. Tutaj nóż. Tak? To jest... A, bo to jest kredka.
Patrzmy to.
O, rozwaliła się ta Barbie. Dobra, mniejsza z tym chyba. Pokaż. Wow.
Zobaczcie, ona naprawdę ta kredeczka maluje.
I maluje ta kredka.
Jest w kolorze różowym.
Czemu ta Barbie się w ogóle nie chce zainstalować?
No właśnie.
Ej.
No właśnie, to jest pokazane, że tutaj właśnie maluje to.
Nie chce wchodzić.
Są jeszcze różne takie. Ja bym na przykład chciała dostać... Ja już powiem wam, że mam tą laleczkę w domu. Tą.
Tą Barbie. Taką z afro. Fajna. No, powiem wam, fajna ta Barbie. No i ta kredeczka, zobaczcie, tu jest taka kredka. I ona powinna stać tutaj.
Położę tutaj jajeczko, tam gdzie było.
Dobra. No, tak powinna stać. O, tadam, postawiona.
O, i będziemy tutaj kładli
No, dobra.
laleczkę.
Teraz ja otwieram, więc uwaga.
Coś ta laleczka trochę gruba.
Gruba ta lalka normalna jest.
Dobra, to będziemy kłaść zabawki.
Co ty? Dobra, później tam zobaczymy.
Daj papierek.
No. Okej. Zobaczymy, co moje jajo tutaj.
To nie jest z serii zabawka.
Nie.
Jak jest pomarańczowe, to z serii, a jak jest żółte, to nie z serii.
Aha, no nie wiedziałam. Tutaj, kochani, <clears throat> coś jest.
Będzie dużo składania.
Dużo składania będzie.
Tutaj widać, że są jeszcze jakieś naklejki.
I jeszcze...
Może ja pokażę.
Poczekaj, zobaczymy, co to jest. Moi drodzy, nie wiem, to jakiś kosmita. <laughs> Co to jest, znasz?
No, mam taką jedną zabawkę.
No, a co to jest? Jakiś bączek? Bo dla mnie to jest kosmita. Tak, to jest taki bączek, moi drodzy. No nic.
Dobra, może ja tutaj mojej cioci pomogę składać tą zabawkę.
Gdzie jest instrukcja obsługi? Tutaj.
Ja chyba to umiem.
Trzeba te nóżki powsadzać.
No wiem, widzisz, już jedną wsadziłam i tutaj jeszcze się chyba wkłada coś. Tak, tutaj się jeszcze to wkłada.
No. Te nóżki.
I tutaj jeszcze trzeba nóżki włożyć i będzie zabawka gotowa.
A co to w ogóle za... To jest jakaś zabawka, w sensie, że to jest jakaś bajka, czy to jest... Co to jest?
Pokaż.
Znasz to w ogóle?
Chyba nie ma takich bajek.
No, coś fajne to jest.
Napiszcie w komentarzach może, jak wiecie, co to jest.
No właśnie, jak znacie odpowiedź na pytanie, no to
Napiszcie w komentarzu.
napiszcie w komentarzach, no, w komentarzu, co to jest. Czy znacie jakąś bajkę z takim czymś? Znaczy to jest, nie wiem, ja to obstawiam, że to jest jakiś kosmita.
To może jakaś bajka o kosmicie. No może chłopaki będą lepiej o tym wiedzieć, więc...
No chyba tak, ale no w sumie jajka dla dziewczynek miało być.
No ale w zabawkach dla dziewczynek, jak nie są zabawki z serii, to wcale nie muszą być dla dziewczynek.
No ale różowe są jajka.
Prawda?
Wszystkie jajka mam różowe, tutaj z takim kwiatuszkiem. No to ja już nie wiem. Naprawdę.
Ja też, no.
I co? I zrobiłaś tą zabawkę?
No, tylko że jeszcze trzeba powklejać naklejki.
To ja ostatnią naklejkę tak szybciutko też wezmę. Przykleję.
Tutaj, na ten płatek.
O. <laughs>
No i zadanie specjalne dla dziewczyn lub chłopaków. Napiszcie w komentarzach, co to jest, czy może jest jakaś bajka z tego.
Mhm. I co? Co dziwne to jest.
Bo my z moją ciocią naprawdę nie wiemy, co to jest za zabawka.
Masakrycznie. Nie wiem. Nie wiem, co to jest.
Czy to jest jakaś bajka.
To jest jakiś bączek? Nie wiem. Dobra, miesza z tym.
Nieważne.
Nieważne.
Teraz ja biorę moje jajko.
I otwierasz.
Zobaczymy, jaka tam jest zabawka.
Mhm.
Mogę się jeszcze przygotować jakieś na folijki miejsce znaleźć.
Mm.
Ale połóż tutaj tą zabawkę.
Dobra, później te zabawki będziemy pokazywać wszystkie.
O, znowu z serii mam. Może to znowu będzie laleczka Barbie.
Mhm. Może. Z serii?
No, nie.
Ja to powiem ci, jestem taka zielona.
To jest Hello Kitty seria.
O, jaka słodka, spójrzcie.
Hello Kitty. Uuu, to jest jeszcze jakaś makieta chyba do złożenia.
Może. Coś tutaj.
No tak, to jest jakaś makieta.
No co to jest? Do czego to jest?
Podstawka chyba.
Wow, aż mi wypadła z rąk z wrażenia. Nie wiem. Słodka jest Hello Kitty.
Lubię składać zabawki.
Lubisz?
No, uwielbiam.
Ciekawe, po kim masz to. <laughs>
Chyba po mojej mamie.
O.
Moja mama to jest siostra mojej cioci, która już ma 388 subskrypcji. No i jeszcze tak na początku, jeszcze tak jak na początku mówiliśmy, to wtedy, no wiecie, mówiliśmy.
Dobrze jest.
Tutaj jest ta makietka, tutaj jest chyba jakaś, nie wiem co to jest. A, to jest, widzisz takie coś?
Hello Kitty zimowa. A to jest jakiś jele. A to jest, moi drodzy, to jest chyba jakiś jelon. Renifer to jest na pewno.
I tutaj jest naklejka, żeby jeszcze na niego przykleić.
No to daj, to przykleję tą naklejkę. O, jedny.
Te naklejki są fajne.
Przykleję.
Można tutaj sobie położyć naszą Hello Kitty.
To jest taki renifer. Trochę nie tematycznie, bo już nie mamy zimy, jest wiosna, ale to nic.
Położyć.
Dzisiaj akurat trochę niewiosennie na dworze, ale wczoraj była taka pogoda na plusie.
Na plusie był. O, i proszę bardzo.
20 kilka stopni ciepła. Dobrze, bierzemy tam do zabawek to.
<laughs> Dobra, później będziemy pokazać.
Teraz twoja kolej, ciotuniu.
Dobra.
To jajeczko sobie weź.
Następne jajo do otwierania mam.
Okej, to jest o tutaj położymy.
Zobaczymy, co tutaj się kryje.
A co tutaj było?
No to jajko, które mam.
O, czyli tutaj. A tutaj jakie było jajko?
No to, co mam teraz w ręku.
A, rozumiem. To ja włożę czekoladkę.
No czekaj, czekaj, czekaj.
Ja włożę czekoladkę tutaj.
Dobrze, proszę otwieraj.
Ja włożę czekoladkę. O!
Oj, o, upadło. To nic.
I tutaj, o, tutaj jeszcze takie kawałeczki.
Trzeba trochę posprzątać.
To może zgarniemy na podłogę.
<laughs> Ciekawe, kto będzie później sprzątał.
No wiecie, po filmikach to te folijki.
Co to jest? Zobacz, jakie fajne. Wow! <laughs> Co to jest?
Uuu, ja mam taką zabawkę w domu.
A co to jest w ogóle?
To jest taki pierścionek, taki losujący.
Bo to jest pierścionek.
Jakie tutaj są rzeczy do losowania? Jest diament.
Ej, pokaż mi, bo jestem bardzo ciekawa.
Jest diament i złamane serce do wylosowania.
Fajne to jest.
Czy dzisiaj jesteście, no, niestety już zerwaliście z swoim chłopakiem, jeżeli wam się ten wylosuje złamane serce, a może wam się wylosuje diament i po prostu będziecie mieć dzisiaj szczęśliwy dzień.
Pokaż.
Na takim tutaj kole. Tutaj oto trzeba jakoś tak tutaj wsunąć. To jest taki super obrotowy pierścionek.
Daj.
Ja posiadam w domu taką zabawkę. Te ulotki to chyba nie są nam potrzebne. Można je ten. Ja tam nie widać mi twarzy, nie widać mi twarzy.
Wyrzucić. No, na mnie to też nie widać twojej twarzy.
Bo mi mama nie pozwala pokazywać mojej twarzy, bo ja powiem, że mam 7.
Pokazać twoje...
Dobra. Mamy.
To jakiś fajny ten pierścionek.
Połóż tam do zabawek, a ja sobie wezmę kolejne jajeczko.
Tak.
Ja mam szczęście z zabawkami z serii, więc może tutaj też będzie zabawka z serii.
Mhm. Mm. Bo już chyba dwie kinderki były i dwie takie.
Może. Uuu, kolejna z serii.
No powiem ci, że masz szczęście.
Ech, zobaczymy, jaka to z serii.
Tu troszeczkę bliżej, żeby widzowie widzieli.
Uuu, to też jakaś lalki I są.
No, fajna.
Uuu, coś tutaj barbowego.
Ale to jest ta sama, z tych samych lalek Barbie? Tak. Nie, nie, to nie jest ta sama, bo nie ma kredki.
No, ale jest z tej samej serii po prostu.
No.
Tutaj dostaliśmy aż 3 ulotki. Nie wiem dlaczego tak. O, i tutaj mamy, daj tą poprzednią ulotkę.
Piękna, prawda?
Daj tą poprzednią ulotkę.
Prześliczna. Proszę.
Ty trzymaj tą. I przyznajcie, chyba,
Mhm. To jest to samo.
ale przyznajcie, że to jest innego papieru.
Inny papier, no.
Prawda? No właśnie, bo to jest taki bardziej listy, a ten jest taki, wiecie, o widzicie, taki mniej.
Ma... Taki śliski, no, rzeczywiście. Ale ta lalka co? Ona stoi tylko, tak?
No, chyba coś powinna robić.
No nie, ona tylko wygląda.
Wiecie, od tego jest instrukcja, więc...
Nie, no chyba ona jest tylko taka dla ozdoby.
Czekajcie. Pochylę się, żeby mnie nie było widać.
Nie, nie widać cię, nie bój się.
No.
Słodka jest.
Okej, i jeszcze tutaj mamy jakieś tutaj makiety. Uuu.
Uuu, ona jest chyba czyli dealerką.
Sportowa jakaś liderka.
No.
No.
No nie wiem.
Uuu, widać.
Pokaż, bo...
Tutaj to znaczy, że chyba coś tutaj leci, coś to coś.
Pokaż, pokaż, pokaż.
To jakoś powinna lecić.
Mhm.
Widzisz na instrukcji? To powinno jakoś lecić.
Mhm. Nie wiem.
To powinno...
Nie wiem, na czym to polega. Ale dobra, mniejsza z tym.
O!
Zobaczymy później.
Dobrze.
<laughs> Taka fajna.
Więc ostatnie jajko będzie należało do mnie.
Jak do ciebie? Coś ci się chyba pomyliło.
Aj no. <laughs> No niestety.
<laughs> No niestety. Raz ja, raz ty. Była taka umowa, nie?
Ale ja czy ty byłaś przed chwilą?
No ty, bo dostałaś jajko ze serii.
Ja. Czekaj, to ja wezmę miejsce.
No i zobaczymy, co ja tu mam.
<clears throat> Niestety nie z serii.
Ale jajów, ale będzie uczta. Zobaczcie, moi drodzy, ile jest tutaj czekolady.
No. Tutaj może otworzę, ale nie będę zaglądała, jaka tam jest zabawka.
Wow. Dobrze, dziękuję.
Widziałam coś chyba niebieskiego.
Co to jest?
Uuu, ja taką zabawkę też polecam, bo też mam i to też jest, moi drodzy, kredka. Tak powiem pomyliłem.
Moi drodzy, to jest jakiś robot. Tak, kochani, co on śpiewa? Nie, bo tutaj jakieś... O, spójrzcie. Nutki są.
Nie, tylko po prostu o ten odgłos chodzi.
A, chyba tak.
Zobaczcie, i tutaj, nie wiem, czy to widać w kamerce, że tutaj jest takie niebieskie.
I co, maluje?
To maluję.
Mhm, maluje. To jest niebieska, moi drodzy, kredka.
Kredka. Będziemy...
Tutaj, o, jest kredka i ona maluje. I można... Ty, tylko on nie ma twarzy.
<laughs> O, bo coś źle <laughs> zrobił.
Trzeba mu przykleić. O, o.
Trzeba przykleić.
O, i tak wygląda naklejka do przyklejenia na twarz.
Mhm.
Okej.
Przykleisz?
No. Wezmę tutaj poza kamerą. Weź no zatrzymaj nagrywanie.
Nie, no po co?
Bo poza kamerą to po prostu robię.
Nie, no to widzowie, no to muszą wszystko na bieżąco widzieć.
O.
Pokaż. Hop.
O.
Zobaczcie, jaki słodki. Piękny. Dobra, to już tyle tych zabawek, nie?
Okej. Zrobimy podsumowanie.
Zrobię podsumowanie, tak.
I czekajcie. I połóżmy tutaj wszystkie. I tak jak Gran Paula.
Wszystkie zabawki. Jak to?
Jak Gran Paula.
<laughs> Pozdrawiamy Cię, Gran Paulo, jeżeli nas oglądasz. Chociaż wątpię.
No właśnie.
No.
Daj mi jeszcze tą laleczkę stamtąd.
Wow.
Pod kanapę gdzieś, no ale nic się nie dzieje.
Potka, no to nic. Jest.
O, już tak stoi. Tak już stoi.
No.
Ale nie, połóżmy tak.
Żeby było wszystko widoczne.
Mhm.
Mhm.
I napiszcie w komentarzach, która zabawka wam się najbardziej podoba. Połóż, tak bez, luzem.
Bez, tak luzem trzeba to było. Dobra, miejsce.
Napiszcie w komentarzach, która zabawka jest najfajniejsza.
<laughs>
Piszcie numerki o 1, 2, 3, 4 czy 5.
A szósta zabawka?
Napiszcie w komentarzach.
Przecież 6 jajek było, ej. No albo 6. Hello Kitty z jelonkiem.
No właśnie.
<laughs>
Napiszcie w komentarzach, to jest ciocia ponumeruje. Mogę sobie jeszcze zrobić.
No możesz już zjeść, możesz.
I ponumeruj jeszcze raz te wszystkie.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Która zabawka najbardziej Wam się podoba?
Najpierw ty mów, która najlepsza jest dla ciebie zabawka.
Dla mnie, która mi się najbardziej podoba?
Który numerek?
Wszystkie. Wszystkie. Bo ja już jestem stara i mi się wszystko podoba, co jest dziecinne. Ja nie wiem. No. A tobie która się najbardziej podoba?
To szczerze mówię, że jeden, znaczy nie jeden, tylko podnoś te rzeczy, które tak, dwójka, czwórka i szóstka.
To? Mhm. Mhm. I Hello Kitty. Okej. Pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie.
Ale weźmy jeszcze tam tą karteczkę, musimy, no,
Co? Którą karteczkę?
od tej laleczki jeszcze było, nie wiem, akcesoria, nie.
Który? To?
Tutaj była jeszcze jakaś.
No jeju. To nic. Dobrze, dobrze, kochani.
Jeszcze musimy na koniec pokazać, jak to wygląda.
O.
No, takie o. To chodzi o...
To trzeba, o tak, i tak stoi.
<laughs> Dobra.
I teraz poukładamy tutaj wszystkie zabawki na swoich miejscach.
To jest do... Już kończymy ten odcinek, proszę panią.
Pa!
Kochani, to są wszystkie zabawki, które były w jajkach. Ciekawe są. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał i będziecie wpadać tutaj częściej. Na razie pozdrawiam Was, moi drodzy, i do następnego odcinka.